Witajcie, widzowie, to jest Five Nights at Freddy's Security Breach, czyli rozpoczynamy przygodę w tej pizzerii. Po prostu musimy przetrwać do godziny od 12 do 16 grając. A sami zobaczcie, jak to się rozpoczyna.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, Freddy Fazbear.
Z nią będzie problem. Z nią tak samo. Alert. Coś jest nie tak. Alert detected. Chyba wykryto coś. Starting off. Safe mode.
Showtime already? I am experiencing malfunction. The recharge cycle is not complete.
Will you shut up?
Who said that?
I did. Down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area.
There you are. Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
I'm Gregory.
Gregory. I will notify the main office. Oh, connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
Who? Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps.
Ciekawe, kto to?
That is the security guard. She can help.
No, no, I don't trust her.
O nie, tylko nie ona.
Why not?
Don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Oj, to jest ten zegarek. Może. Nie wiem. No oczywiście, że tak. Fazwatch.
What was that?
I'm sending you an encoded message.
Kamery, mapy, misje. Teraz mi Freddy mówi, że muszę otworzyć, znaleźć jakiś przycisk. O, New Mission, Free Freddy Find Button. W ogóle jak to ładnie wszystko wygląda. Freddy na początku powiedział, że ładowanie nie jest do końca zrobione i Gregory coś się odzywa, żeby był cicho. Wtedy on odpowiada, że kto to jest i mówił, że to jest Gregory. Jakieś dziecko tu się włamało chyba. W takim razie chyba się zaprzyjaźnimy z nim. Mamy misję, mapę, nie mamy do nich dostępu. To pewnie za niedługo dostaniemy, a teraz poszukajmy. Ja się w ogóle tu rozglądam, to ładnie wszystko wygląda. Okej, gdzie jest ten? A tu jest. Okej. W to nie możemy zagrać.
Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
Nie możemy.
O, tu będzie. O, to tu są zapisy gry w takim razie. To se chyba na nowym slocie zrobimy. A później będziemy na normalnym. To jest chyba stacja ładująca dla Fryderyka, czyli dla Frediego. Ogólnie tutaj, jak widzicie, to te przyciski są inne. To nie jest komputer, to jest konsola PS5. I tu mamy jakieś messenger, takie chyba nieważne, bo zebrałem tą torbę. Tu możemy iść? Tu nie. Requires Freddy. Tu backstage pass. Tu 10 poziom. To chyba nie idzie nam nic innego, jak zobaczyć, co jest za tamtym bramą. One free photo pass. A warto by się. A, nie rozglądajmy się tutaj do tego. O, czy tu jest coś? Dobra, to nic nie ma. Czwarty poziom security. Bierzemy photopass i wracamy do Fryderyka. Pyk. Pyk.
They could go super. I know I
Jesteś super gwiazdą.
Climb up
Wziąłeś mnie, wyciągnąłeś mnie z tego pokoju. Teraz musisz wejść do mojego brzucha. Nie mogę być wykryty, jak wyjdę z pokoju.
Open the bathroom room.
Nie mogę wychodzić z pokoju, ale zrobię to.
It is the
I pójdziemy do Utility Tunnel, żeby dojść do lobby. Okej. Okej, nieważne. Tu exit. O, czyli możemy do niego wejść. Okej. Tylko mnie nie zgnieć. Jakim cudem ja się tam zmieściłem, jak tam przecież był prezent. Ma tylko dwie kreski baterii. To teraz mogę tu do niego wejść z nim?
I am sorry, Freddy, but I have to run to the tour, but it is closing, and this door is locked. Look for a door behind.
Utility Tunnel, o to mu chodziło chyba, więc idziemy. Oj, co to jest? To jakiś szkielet. Pewnie twórcy gry dodali. Tu chyba będzie trzeba coś zrobić.
If you're down here, say She's down here. We have to go back.
Musimy iść z powrotem.
Worry, Gregory.
Nie, nie bój się.
Even if we are safe with you here. She will never suspect we are traveling together.
Jesteś bezpieczny ze mną. Możemy iść gdzie chcesz razem.
Let's stick to our best we can. I feel you are threatened.
Coś jest, jesteśmy niebezpieczni.
Don't worry about it. I'm fine.
No,
Wszystko dobrze.
something is I continue
Nie. Wykrywam jakieś niebezpieczeństwo. Idę do pierwszej stacji ładującej.
I'm fine.
Interface 8. Aha.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, Parts and Services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're about 15 minutes from closing and some kid is sneaking around back here. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now go back to your room.
<laughs> Bye bye. Nie no, Freddy.
I told you to go back for me.
Jesteś moim ulubiony.
I said no.
Freddy. Bye bye jej zrobiłeś.
Please go.
<laughs> I to chodzi o to, że ona to jest ta ochroniarka i ona nas szuka i powiedziała, że jakiś mały chłopiec skrada się i mówi, że to sobie te Titanos, które łączą o low power, łączą wszystkie atrakcje w tej pizzerii. Czyli Freddy out of power i pomoże dopiero w następnej godzinie.
The insurance system had not yet completed when I found you. You must continue without me. I will guide you on your fast watch in case you get into any trouble.
I don't know if I can do this alone.
Okej. Food storage. Find the lobby. Chica została przyłapana na jedzeniu śmieci w ostatnich godzinach. Nie wiem. I to będzie na koniec, jak na pierwszy odcinek Five Nights at Freddy's Security Breach. Przepraszam, że dzisiaj tak krótko, ale no w drugim odcinku postaram się trochę dłużej nagrać. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!